Ale masz ściągnąć te?
Another day. Skarpetki? Wiadomo.
Aha. Współczuję.
Ty, ale fajne masz skarpety. Chociaż ja nie jestem fetyszysta, ale no spoko, spoko.
Kurwa, ujebane trochę. Czekaj.
Jakie moje ma... Czekaj.
Czekajcie. Ja jestem za trzeźwy na to chyba.
Nie, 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 proszę nie to.
Nie, nie, to spokojnie. Ja teraz walę kolejkę ekstra.
Ale wiesz co, powiem ci, masz bardzo ładne ułożenie palców. Patrz.
Mam egipskie niby.
Równiusieńko.
No, ja mam niby...
Jakie?
Ale ja mam takie same ułożenie palców.
Ty masz pieprzyk na stopie.
Egipskie. No.
Wow!
Jedna z...
Ale ty masz krótkie palce w ogóle. Patrz!
Ej, nie?
No ten palec to ma dosłownie pół centymetra.
Twój stary.
Aha.
Co?
10 złotych.
No bo mam takie.
Córcia, czy oddałabyś się Arabowi za 100 dolarów?
Jaki